Witajcie, jestem taki mistrz, a ze mną są...
Miki?
Zerker.
Master Pablo.
I robimy misję Stary Cyklop. No, w sumie dość łatwa, nie?
Tak. Tak, na początku myśleliśmy, że będzie cięższe, ale jest dosyć, dosyć.
No. Łatwo idzie.
No, a można w ogóle tą, tą misję bez tego, mając pięćset expa, bo to świnie trzeba zabić i też da się w ten sposób.
Tylko...
Tylko to jest upierdliwe to.
Tak, tak. Znaczy powiem ci tak, jeszcze misja byłaby łatwiejsza, gdyby nie miał takiej regenki.
Tak, tak, no, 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 regenkę ma bardzo dobrą.
Tak, to...
No, ale jakoś dajemy radę.
No, ale niestety reszt, reszta lipna jest.
No.
Ale przy takiej nawałnicy, jaką my ten zapewniamy, to...
No, to spokojnie.
On ma chyba mniejszy damage nawet niż troll.
No, nie wiem, nie wiem, możliwe.
Nie mam pewności.
Ale on jeszcze potrafi chyba rzucać, no to.
A, tak, tak.
No, na, no, dystansowy ma ta.
No to jak Zerker podejdzie pod linię strzału, to już go zdejmuje.
No.
Od razu.
Nie koksi, tak, Zerker, bo...
Zresztą chyba ciebie też.
No mnie też, nie, myślę, że ja bym jeden strzał na klatę przyjął. W głowę to już... A w głowę też bym zaryzykował.
O, w głowę to już...
Mam czterdzieści cztery na obuchowe to.
No.
A, no to, no to nie będzie tak źle.
No. No, ale i tak nie planuję, żebym się narażał na jego strzały.
A, tak nic.
Te, te.
Nie ma co ryzykować.
Dokładnie.
Dobrze, powie dobrze powiedziane, Zerker.
Zaćpany.
Dokładnie, dokładnie.
No.
W twoim wypadku wczorajszy odcinek już prze przeżył za dużo ko tego kozactwa, no.
No. Przeżył. Ha.
No przeżył, no. Nieważne. Lecimy dalej.
No nie, to żart z tym przeżyciem.
Tak. No dobra, przeżycie jak nie przeżył, no nieważne.
No.
<laughs>
Myśmy to myśmy przeżyli tyle śmierci Zerkera.
Ja.
I to z kilkanaście razy.
No, niesamowite to było. Dobra, gacki.
Ale jest materiał przynajmniej.
Tak.
Jedyne co jest mnie najbardziej, jedyne co mnie najbardziej śmieszy, to to, że w, prawie w tym samym miejscu i przez zawsze innego stwora.
No. I to, żeśmy obstawiali nawet kiedy, kiedy zginie i przez co zabity będzie.
No i, i, i przez co będzie tak. Ktoś chyba nawet teraz zgadł, nie wiem.
No, <laughs> całkiem
Nie, to nie jest
Ja byłem blisko.
możliwe.
bo wszyscy obstawili ogniki i szkielety, a nikt dzika nie obstawił, haha.
No.
Ja powiedziałem coś dzikiego, to miałem takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Tak. Dobra, uwaga, leci.
No to
Bierzcie go.
Nie mogę.
dobra, no, Miki tankuj.
Tankuj, lecz się, a my walimy. Miki.
Jaka drogi znowu mam.
Kazu. Uuu.
O, nie mam rączki.
Ale urwana?
Fuck, fuck, nie.
O, no to lipa.
Urwana, urwana, urwana.
No to nic, to wal,
Ulecz... Czekaj, będę leczył.
O, będę musiał.
wal czym dasz radę.
Będę musiał się wrócić.
Dobra, o, piękny kryt siadł.
O.
Dobijcie go, dobij go z tym strzałą, zerk.
Już.
I leży. A, jeszcze nie, cwaniak. No.
Dobra, będziecie musieli na mnie chwilkę poczekać.
I koniec, jasne. No, no i taka misja, można go zabić, a tam gdzieś się jeszcze świnie plątają, ale no. Nie, no to ja nie lubię się tak bawić w to.
E, nie toperka, jak ktoś dobije, to będzie ładnie.
Dobra.
A lepiej nie rzuć.
Dobra, drugi odcinek, zawał w tunelu i, i, i to nie jest taka prosta misja, jak się zdo-, zdążyliśmy już przekonać. Chodźmy, oczyścimy sobie najpierw tutaj yy, tyły, że tak powiem. No ale widzicie, tutaj żywioł ziemi ma sto dwadzieścia, a przedtem miał dwieście, nie?
No, chyba.
Y, No chyba tak.
Ciekawie.
No, dobra, weź go. Dobra, i myślę, że powinno być ok.
Dobra.
Już hajs, nic ma, tu już hajs nie ma, kurde.
Dobra, to w takim razie Miki niech idzie otworzyć. I od razu nas przyblokuje.
Ty musisz iść otworzyć, bo ty masz przedmiot.
Aha, no dobra, sorry.
Ej, to kto ma ale siły?
No, Miki tu stań. Miki, ty tutaj stań.
Ja mam.
Miki, ty stań tutaj głębiej, głębiej, Miki.
Cześć, ja zobaczę, jak tam jest z siłą.
Gdzie?
Głębiej, Miki. No dobra. I teraz, Pablo, idziesz otworzyć, uruchomić te kamienie.
No.
Na wszelki wypadek robię przysiady.
Mhm. Dobra, ożyw kamienie i będzie po zawale. Dobra, i gazem uciekaj, zanim cię dopadną. Bo są całkiem, całkiem mocne.
Jak na kamienie to są szybkie.
Czekajcie, muszę sobie na, na defensa sobie włączyć.
Tak. Dobra, ognia.
O, to będzie dobry pomysł.
Jeden.
Nie, no takie same jak, jak wcześniej.
Tak. No, dokładnie. Tylko tym razem bez, bez zbędnych kłopotów, mam nadzieję. No i no jak się w dobrym miejscu stanie, no to spokojnie można tą misję ogarnąć, ale jak wszystkie się naraz rzucą, no to wtedy jest lipa.
No, tu po jednym to... Ale naprawdę teraz jest przesrane, jak tylko jeden, jedna osoba jest. Samemu to jest naprawdę ciężko.
Dokładnie.
No.
Ehm, propo-, proponuję,
Ale to jest multi, no to co ty chcesz?
Czy to już wszystko?
żebyście... No tam jest jeszcze ich masa, tylko nie widzą nas.
Co proponujesz?
Podejdź tam do granicy. Wyjdź, wyjdź stąd, Pablo.
Ja już tylko sobie siłkę rzucę.
Bo, a po co ty sobie rzucasz siłkę?
Tak w razie W.
Spoko, ona ci się sama rzuca.
Ej, ej, ej. Dobra, nie ma o czym mówić.
Spokojnie, miałeś wyjść i wrócić.
Tak, tylko że nie mogłem wrócić, bo się przylazły tak szybko, nie? Przylazły tak szybko.
Dobra, rozumiem, rozumiem. Lecz się, Miki. A ty tam lepiej w bazie stój i nie wychodź, żeby się znów na ciebie nie rzuciły.
Tak.
My sobie poradzimy już.
Lecz się, Miki, szybko.
O fuck! Lepszy mnie!
Kurde!
Na pewno dacie radę?
Leczenie.
Dobra, ogarniamy.
Ale za dużo ich jest.
No nie, nie jest za dużo.
Chociaż nie, no teraz są duże, nie?
Leczę się, Miki, kurde.
Ale te są, teraz są już lepsze.
No są duże te za dwieście punktów życia.
Wróg... Tak, wróg jest niebezpieczny.
No to już jest coś.
No.
Te pomniejsze to właśnie raczej nie ten.
U mnie pisze silniejszy.
Tak, u ciebie silniejszy?
No.
U mnie niebezpieczny.
Lecz się, Miki, lecz się.
Ale tak byś nie, da, nie dał z nim rady.
No.
Ja nawet nie wiem, jak to się klasyfikuje dokładnie.
Nie, to po ekspie wszystko, po ekspie.
Nie wiem. No na pewno po, po expie, bo mogę mieć...
A po jest najłatwiej tam.
Mogę wbić...
Siła.
No, mogę wbić dziesięć tysięcy expa, a tak naprawdę
Zerker siła.
No daję mu.
Zerker siłkami.
mogę mieć słabeku. <clears throat>
No, dokładnie.
No.
Dobra, już się powoli kończą, myślę.
No.
No, chyba.
Tamten jeden nie ogarnia do końca.
Jeszcze ten jeden chyba został.
To?
No ten, ten żywioł ziemi duży.
A, chyba z laga, laga dostał.
No. Miki, zaraz umrzesz, jak się nie uleczysz.
Zaraziłem go.
No, Miki zaraził go lagiem.
Jeszcze nie?
Dobra, jeszcze tam będą w głębszym tunelu. No, osiem kamieni, ale będzie kamieni do sprzedawania.
Ty, a z tych dużych nie będzie przypadkiem tych lepszych kamieni?
Nie.
Run ziemi?
No runa ziemi zwykłe są. Dwie runy ziemi z tego dużego i dwanaście kamienia, więc lipa.
A, to szkoda.
No niestety, niestety.
Ale ich teraz jeszcze sto przylezie, to będzie przesrane.
Hmm. Pójdziemy na ten Królową Ogników niedługo i tam będzie cała masa expa. O Jezu.
I tam chyba będą na, le, jeszcze lepsze kamienie, nie?
Tak, z samej królowej jest najlepszy kamień na gipa.
Ale to byśmy musieli trzy razy łazić. Przynajmniej.
Nie, bo trzy kamienie z niej wypadają.
To nie jest daleko, nie?
Aha, czyli z jednej, z jednej trzy aż.
Tak, tak, tak. To jest już od razu zaplanowane.
O, to czyli tylko dwa, czyli
Dobra,
Ale...
tylko, czyli tylko dwa razy będziemy musieli.
chodźmy tam dalej.
Na dwa kostury, żebym miał chociaż.
Tak. Tak, tak.
No ale do, do królowej daleko w sumie nie ma.
Nie no. Kostur to się przyda dobry.
Że co?
No.
No nie, nie ma za daleko na szczęście, więc spoko, jakoś
No.
No.
to ogarniemy, ogarniemy.
To taka będzie jakby rozgrzeweczka.
Wyspy...
Jedna z nagraniem, druga z ro- rozgrzewką.
No.
No dobrze, bo mamy te. Dzięki za siłę.
Ja pierdolę!
Kto rzucił siłę na żywiołaka?
No kto?
Nie ja.
I dlaczego był to Zerker?
No nie ja.
Dobra, jeszcze, jeszcze jacyś żywiołacy.
Kurde no.
Jeszcze ja coś żywioła.
Dobra, to już jest ostatni. A, zabije mnie. Albo dwóch. O, wiedziałem.
No trochę dużo tego ostatniego żywiołaka.
O, w dupę. O! O!
Zerker, zerker!
O! Żyje?
Tak.
A mam rękę? Nie mam rękę.
Trzy żywiołaki ogarniecie?
Ogarniemy.
Cztery.
Cholera, wkryta mi zawalił takiego, no.
Chociaż nie, no nie mam ręki teraz.
A ja nie trafiam w ogóle.
Bo ty jesteś tankerem.
Ty lecz za Miki. Nic innego nie rób.
No tak, tylko nie chcę znowu ten przepieprzyć zaś za szybko tych.
Masz ich cztery, więc...
Dobra, zaraz ci pomogę, zaraz ci pomogę.
O Jezu.
Jest.
Zarąbiście.
Nie bój się, ja i tak dostaniesz y, expa za Kiego i za...
Chyba każdy zginął, nie?
Utłukły mi najpierw rękę, a potem dwa klity poszły.
Mm, bywa. Dobra, ostatni, ostatni żywiołaczek. Uff,
No.
Czekajcie, pozwólcie, że zajdę po ciało.
udało się.
No,
Tak, no widzicie, misja niby łatwa, ale trudna.
no nie no, za dużo ich jest po prostu. Nie?
Mm.
A Pablo już myślałem, że będę teraz szpanował, że haha, nie zdechłem. A ty zdechłeś. A to jednak dupa.
Dobra. Ciało jeszcze, aha, tego Mikiego.
Czekaj, Wigora regeneruję.
Mm, no brakuje mi...
Ty w tym ciele nadal masz to sto pięćdziesiąt neolitów, nie?
Co?
Ty dalej masz to sto pięćdziesiąt neolitów w ekwipunku.
Nie, wszystko sprzedałem.
O, całe szczęście. To ile ty masz kasy, złodzieju?
dwadzieścia tysięcy.
O Jezu.
Ja mam jedenaście.
No, nie, to spoko. No, no, narobiliśmy kasy.
Wiem, wiem, kto będzie mi czary fundował.
Tak.
Ha, ha, ha. Oficjalnie to nie mam nic.
<laughs> Tak, tak.
Dobra. Dobra, druga misja, e, zawał w tunelu. Tutaj jest dobra taktyka, to jest wejście do tego miejsca, otworzenie sobie tutaj i cała drużyna tutaj wchodzi do tego, do tej dziury, nie? Okej? Łapiecie?
Zgaduję, ja znowu z przodu i healuję.
E, no, nie do końca. E, a Pablo idzie uruchomić te kamienie, czyli ożywić żywiołaki.
Kamienie.
A ja gdzie?
Kamienie, kamienie, kamienie? Jakie kamienie?
E, idź tam, tam gdzie jest ten zawał w tunelu, idź w tamtą stronę, nie tam.
No te kamienie co... Nie tam! No te kamienie po prostu dotknę.
Taka masa kamieni.
Aha, to o to chodzi. Dobra, dobra, wiem.
Tak. Miki, ty się wej-, ty wejdź do środka.
Czekaj, mi tutaj wy-, wychodzi ta łapa, jakbym chciał te drzwi zamknąć.
O, wi-, widzicie? I teraz kamień. I szybko uciekajcie do środka, uciekajcie do środka.
O kurde, dajcie pauzę, bo mi ciągle na te drzwi klika.
Dobra, nieważne, lejemy ich.
Fuck.
Leczcie się, uważajcie.
Na drzwi mi klikło.
Mm. O fuck, coś mi się zdaje, że tego nie zrobimy.
Nie moja wina, że nie umiecie wejść, wykonywać prostych poleceń.
Ej, to...
Człowieku, klikam na środku tego pomieszczenia, ta ręka dalej tam jest.
Ej, fuck, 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 ja ginę, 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 ginę.
No.
Logout.